Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Jan Maria Jackowski, senator niezależny. Dzień dobry, panie senatorze, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze. Nie tylko niezależny, ale i niezrzeszony.
Niezrzeszony, tak, to prawda.
Żadnego klubu ani koła poselskiego.
Niezależnym można być mimo zrzeszenia można być niezależnym, to prawda, a pan senator także jest niezrzeszony. Wcześniej do klubu Prawa i Sprawiedliwości pan senator oczywiście należał. Panie senatorze, no pan wiele wyborów obserwował, w wielu uczestniczył i to już z reguły parę miesięcy przed głosowaniem widać, kto idzie po zwycięstwo, a komu gorycz porażki będzie pisana. Jak jest tym razem? Czy któraś z tych dwóch formacji pewnie idzie pana zdaniem po zwycięstwo, po swoje?
Na razie sytuacja wygląda w ten sposób, że jest pewne oczekiwanie wśród znacznych kręgów społecznych na jakąś zmianę, ale oba główne środowiska polityczne, czyli obóz rządzący i szeroko rozumiana propozycja, nie tłumaczy tak dokładnie, na czym ta zmiana miałaby polegać. Więc to jest trochę odmienna sytuacja już na przykład w 2015 roku, kiedy też było powszechne oczekiwanie na zmianę, no, które dało Prawu i Sprawiedliwości możliwość samodzielnych rządów, ale wtedy to była rzeczywiście praca programowa pokazana.
Mhm.
Natomiast w tej chwili mamy pewnego rodzaju okopywanie się na obecnych pozycjach i na znanych na znanych założeniach programowych, co proponuje opozycja, co proponuje obóz rządzący, ale nie widzę tutaj jakiegoś przełomu i takiej świeżości.
Panie senatorze, ale to z tego, co pan...
Czyli konkludując, walka jest bardzo wyrównana i tutaj rzeczywiście 1% może decydować o tym, która strona będzie zdolna sformułować większość sejmową po wyborach.
Mhm. Jasne, ale to trochę tak odebrałem pana senatora słowa, że no, zużyta władza po 8 latach, bo po 8 latach każda w zasadzie mocno jest zużyta różnymi problemami, aferami i tego typu historiami. To po jednej stronie, a po drugiej opozycja, która ma problem z tym, żeby jakąś sensowną alternatywę przedstawić, tak czytelną przede wszystkim dla wyborców, że wyborca nie wie, z czym wiązałaby się ta zmiana, tak?
To chodzi o czytelność.
Po prostu.
Jest czytelna, tym bardziej, że widać, że środowiska mają swoje pomysły, ale niekoniecznie to stanowi jakąś całościową, spójną wizję, to znaczy, że będą potrafiły harmonijnie współpracować.
Mhm.
Tutaj spór chociażby wokół marszu 4 czerwca no, pokazuje, że na opozycji jest jednak obawa tych mniejszych środowisk politycznych przed jakąś dominacją Platformy Obywatelskiej. I tutaj tego typu sytuacje zwolennicy opozycji wyczuwają.
I tutaj no, rzeczywiście sytuacja jest skomplikowana, ale proszę zwrócić uwagę, że żaden z sondaży w ostatnich miesiącach nie dawał możliwości samodzielnej większości Prawu i Sprawiedliwości. I sytuacja może być taka, że Prawo i Sprawiedliwość owszem osiągnie najlepszy wynik, co w dniu dzisiejszym wydaje się najbardziej <clears throat> prawdopodobnym rozstrzygnięciem wyborczym, natomiast nie będzie w stanie stworzyć samodzielnie zaplecza politycznego i większości sejmowej.
No to wiele sondaży nawet, czy większość chyba pokazuje, że z Konfederacją nawet Prawo i Sprawiedliwość nie byłoby w stanie stworzyć rządu. Ciągle by trochę brakowało. Panie senatorze, a pan 4 czerwca wybiera się na marsz?
Ja 4 czerwca będę w swoim okręgu wyborczym. Akurat w przypadku senatorów to 4 czerwca jest ważną datą, dlatego że to były pierwsze po wojnie wybory do demokratycznego Senatu.
Wolnej, zupełnie.
Senatu, podkreślam, bo do Senatu to wybory były w pełni demokratyczne.
No tak. Do Senatu były całkiem wolne, tak. Mhm.
Natomiast do Sejmu były rzeczywiście częściowo wolne i stąd tutaj jest taki spór, powiedziałbym, historyczno-polityczno-ideowy wokół tej daty, która dla mnie jako historyka jest oczywiście datą bardzo ważną, ponieważ ona nie jest taką jedną widowiskową datą, jak na przykład obalenie muru berlińskiego w Berlinie i to jest uznawane za koniec zimnej wojny czy koniec podziałów w Europie, jako taka symbolika. Natomiast my w Polsce mamy cały szereg różnych dat, które prowadziły nas do zmian ustrojowych i politycznych, ale nie ma takiej jednej widowiskowej i to pozwala z kolei wykorzystywać 4 czerwca do celów politycznych przez obie główne strony sporu politycznego, bo przypomnę, że środowiska prawicowe na przykład przypominają 4 czerwca w kontekście roku 92, a więc obalenia rządu pierwszego demokratycznie w pełni, na podstawie w pełni demokratycznych wyborów wyłonionego rządu Jana Olszewskiego.
92. Jasne. Obalenia albo upadku, niektórzy mówią tylko, prawda, bo ten rząd...
Tak, no tutaj
Można też taką optykę przyjąć, że sam upadł bardziej niż został obalony. Panie senatorze, to jeszcze zapytam o komisję weryfikacyjną do spraw, która ma się zająć badaniem rosyjskich wpływów, przede wszystkim w sektorze energetycznym, w polityce energetycznej państwa. Senat chciał, żeby ta komisja nie powstała. No dzisiaj głosowanie w Sejmie, najprawdopodobniej do prezydenta trafi ustawa powołująca tę komisję. Po co Prawu i Sprawiedliwości ta komisja, panie senatorze? Czy jak mówi opozycja, to jest tylko i wyłącznie kwestia polowania na Donalda Tuska, czy pan widzi jakieś inne jeszcze powody?
To jest doraźny cel polityczny wzmocnienia swojej pozycji i wzmocnienia przekazu propagandowego przez obóz rządzący. Ja osobiście uważam, że oczywiście te wpływy należy wyjaśnić, ale do tego są stosowne instytucje. Jest 5 służb, które się z prokuraturą, służbami specjalnymi i innymi organami państwa, które przez 8 lat mogły skutecznie te sprawy wyjaśniać i nie byłoby tutaj tego kontekstu doraźnego politycznego.
Mhm.
Co więcej, stworzenia instytucji, która jest powszechnie krytykowana ze względów konstytucyjnych, ponieważ to ciało miałoby kompetencje prokuratury, sądu i służb specjalnych.
Groźne, groźne, panie senatorze?
Więc to jest bardzo groźne i to w moim przekonaniu ta komisja, jej konstrukcja prawna rzeczywiście spowoduje, że będziemy się bardzo oddalali od standardów demokratycznego państwa, no bo tego typu komisje no działają, nie działają w państwach demokratycznych. I z tego punktu widzenia dziwię się Prawu i Sprawiedliwości, że jest zdeterminowane w lansowaniu tego, moim zdaniem, bardzo szkodliwego dla Polski projektu, co nie oznacza, jeszcze raz to podkreślę, że należy wyjaśnić te wpływy, bo jestem za tym jak najbardziej, ale są do tego stosowne instytucje, a jeżeli już nie chciano wykorzystać tych instytucji, to można było ponad rok temu powołać specjalną komisję śledczą w Sejmie i wtedy przypuszczam, że wszystkie środowiska polityczne by współdziałały w tym zakresie i nie byłoby tego kontekstu politycznego, o którym mówimy.
Nie, ale to wymiar sprawiedliwości, jeżeli się orientuje, a chyba w tej sprawie akurat dobrze pamiętam, to bada cały czas no, chociażby kwestię podpisywania tego kontraktu gazowego zarządu PO-PSL. Przecież ta kwestia całkiem niedawno się jakieś informacje w tej sprawie pojawiały.
No bada, ale tak, no bada, no ale opinia publiczna nie zna efektu. No nie ma jakiegoś aktu oskarżenia, nie przedstawiono komuś konkretnych zarzutów.
To prawda.
Ja nie znam szczegółowo przebiegu tego śledztwa, więc się nie chcę na jego temat wypowiadać. No ale w takim razie albo nie ma materiału wystarczającego dowodowego, albo jest jakiś inny kontekst, dlaczego w tej sprawie nie przedstawiono konkretnych zarzutów konkretnym osobom.
Mhm. Panie senatorze, ale jeżeli mówi pan, że w demokratycznych państwach nie ma takich komisji, to oznacza to, że jeżeli ta komisja w Polsce będzie pracowała i jeżeli będzie miała takie narzędzia no, pozwalające wyeliminować wręcz z życia publicznego polityków opozycji, to pana zdaniem Polska nie będzie państwem demokratycznym? Czy może nie jest już?
Moim zdaniem przejdziemy Rubikon w tym zakresie.
Mhm.
Co więcej, no jest to ewidentnie sprzeczne z konstytucją, żeby bez wyroku sądowego prawomocnego, bo oczywiście jest w polskim prawie przewidziana możliwość, że kogoś można pozbawić praw publicznych, czy obywatelskich, czy części tych praw, ale na podstawie Prawomocnego wyroku sądowego, a nie na zasadzie sądu kapturowego, doraźnego, który działa w trybie administracyjnym, zakulisowym. Także z tego punktu widzenia to by była znacząca cezura i powiem więcej, że cały spór wokół wymiaru sprawiedliwości, czy on był zgodny z konstytucją, czy niezgodny i to, co od 7 czy 8 lat w polskiej debacie jest obecne, z tego punktu widzenia jest mniej istotne niż powołanie tej komisji.
Panie senatorze, ktoś złośliwy mógłby powiedzieć, że mówi pan tak dlatego, bo do tamtych zmian przyłożył pan rękę, a teraz jest pan czysty, więc teraz może pan mówić o przekroczeniu Rubikonu, a dla kogoś zmiany w Trybunale Konstytucyjnym mogą być przekroczeniem tego Rubikonu.
Zgoda. Wiem, że są takie opinie. Wiem, że jest dyskusja. Bym nie chciał w tej chwili wchodzić w skomplikowaną materię prawną, bo nie mamy czasu, ale różne opinie w tym zakresie są. Natomiast jeżeli chodzi o komisję weryfikacyjną, nie było ani jednej ekspertyzy w Senacie, ani jednej, która pozostawiałaby cień nadziei dla autorów tej ustawy, że ona w jakikolwiek sposób jest zgodna z konstytucją. Takiej sytuacji nie było. Przypomnę, że przy tych ustawach dotyczących reformy wymiaru sprawiedliwości były również opinie, które w świetle których, mówię o opiniach prawnych w parlamencie, w świetle których te zmiany były dopuszczalne przy tym kształcie konstytucji, jaki obecnie mamy.
Senator Jan Maria Jackowski jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Kończymy radiową część naszej rozmowy, zatem słuchaczom Radia Plus życzymy udanego dnia, miłego weekendu. Zapraszam na internetową dogrywkę Sedna Sprawy z panem senatorem.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Senator Jan Maria Jackowski, przepraszam, senator niezrzeszony. Panie senatorze, o stosunki polsko-ukraińskie zapytam, tak dobre w ostatnich kilkunastu miesiącach, no w tej tragedii, jaka dotknęła Ukrainę. Polska jest jednym z najbliższych partnerów, no, krajem, który chyba najwięcej daje, jeżeli chodzi o relacje chociażby tej pomocy do PKB, to chyba jesteśmy numerem jeden. No tylko pojawia się, czy wraca w zasadzie ta rysa, czy pęknięcie na naszych relacjach. Rysa to chyba za mało powiedziane, pęknięcie raczej. Kwestia Wołynia. Przewodniczący Rady Najwyższej Ukrainy Rusłan Stefańczuk mówił wczoraj w polskim Sejmie: rozumiemy wasz ból i składamy wyrazy współczucia potomkom ofiar. Wspólnie będziemy poszukiwać i odnawiać miejsca pamięci. Wspólnie przywrócimy pamięć o imionach tych, którzy spoczywają w bezimiennych mogiłach, zarówno w Ukrainie, jak i w Polsce. Pojawiły się takie głosy, że to jakaś dziwna próba pokazania symetrii, a asymetrii tutaj nie ma, jeżeli chodzi o wydarzenia sprzed 80 lat. Jak pan senator te słowa odebrał?
To znaczy niewątpliwie są to ważne słowa, które padły w polskim Sejmie, ale ja chcę,
Ale takie, na które czekaliśmy?
no, na które czekamy. Natomiast problem jest znacznie głębszy, ponieważ od początku powstania niezawisłego, niepodległego państwa ukraińskiego sprawa wzajemnych relacji właśnie też na płaszczyźnie historycznej czy tragicznych doświadczeń historycznych ciągle nie mogła się szczęśliwie rozwiązać. Ja przypomnę, że jeżeli chodzi o inne kraje, no to jakoś szybciej byliśmy w stanie te kwestie rozwiązać i dzisiaj nie ma z tego tytułu większych napięć. Jeżeli chodzi o kwestię rozliczenia, że ludobójstwo wołyńskie, czy jakichś działań w tym zakresie ze strony państwa ukraińskiego, to ciągle ja to obserwuję od ponad 30 lat, odkąd Ukraina powstała. Ciągle nie był dobry czas. Pisałem w swoich tekstach, w swoich książkach, w swojej publicystyce, że właśnie niewyjaśnienie tej sprawy, nieoczyszczenie tego spowoduje, że ta rana nie będzie mogła się w sposób trwały zabliźnić, tylko będzie cały czas rozdrapywana i wykorzystywana między innymi przez Moskwę do celów swoich propagandowych czy innych.
Mhm.
I w interesie przede wszystkim Ukrainy, ale w interesie Polski i w interesie Unii Europejskiej jest zamknięcie tego bolesnego etapu naszej historii i
Ale zamknięcie to znaczy co, panie senatorze?
umożliwienie przede wszystkim dokonania pochówków tych osób, odkrycia tych grobów.
Mhm.
No przecież ta sprawa jest hamowana. To nie jest tylko kwestia samych przeprosin czy ekspiacji, takiej nazwijmy to na szczeblu najwyższych czynników politycznych w państwie ukraińskim, ale to jest też kwestia konkretnych działań, które miałyby na celu możliwość godnego upamiętnienia ofiar tej ogromnej tragedii, która 80 lat temu rozgrywała się na wschodnich rubieżach II Rzeczypospolitej. I z tego punktu widzenia uważam, że polskie władze popełniły pewien błąd, ponieważ z jednej strony ta pomoc, o której pan wspominał w swoim pytaniu, była dawana bezwarunkowo, no była to sytuacja wyższej konieczności, zgoda, ale jednak mimo wszystko należało też zadbać o polskie interesy w tym wszystkim, a ja takiej dbałości nie widzę, tylko takie trochę, no powiedziałbym, naiwne podejście do polityki i takie emocjonalne bardzo.
Ale wie pan, panie senatorze, na początku to sytuacja wygląda tak, że jak widzimy, nie wiem, kogoś na ulicy leżącego, pobitego, to po prostu pomagamy w tej pierwszej chwili i od razu nie pytamy, No w ogóle nie pytamy, co z tego będziemy mieli.
Natomiast proszę zauważyć,
Może tak należy to czytać, że po prostu pomagaliśmy Ukrainie zaatakowanej brutalnie przez Rosję i to nie był czas na wtedy patrzenie na ewentualne zyski, ale czy na innych polach w naszych relacjach odniesienie korzyści. Ale panie senatorze, w kontekście 80. rocznicy rzezi wołyńskiej, co powinno się wydarzyć pana zdaniem?
No, na pewno będą uroczystości w Polsce i to w Warszawie i w innych miejscach. Na pewno ten temat będzie w publicystyce i w przestrzeni publicznej dyskutowany. No i będą się ścierały dwa stanowiska. Jednych, którzy będą domagali się zamknięcia tej sprawy, rozstrzygnięcia, jakiejś ekspiacji i pójścia do przodu, i tych, którzy będą mówili nie czas, kto o tym w ogóle mówi, jest trolem rosyjskim, ulega propagandzie, działa na rzecz Rosji i tak dalej, i tak dalej. I to nie jest dobry moment na dyskusję na ten temat na naszym wewnętrznym podwórku. A wracając do pańskiego stwierdzenia, oczywiście, że osobie, której należy się pomoc, należało pomóc, ale przychodzi taki moment, kiedy też potrzebna jest refleksja. Natomiast my przez kilkanaście miesięcy tej pomocy tej refleksji nie mieliśmy. I proszę zauważyć, że liczenie na to, że na przykład polskie firmy będą odbudowywać infrastrukturę po tej tragedii napaści,
Nie wierzy pan senator w to?
i widać wyraźnie, że już inne kraje w tym zakresie czy tworzą specjalne podmioty, które już tym się zajmują, czy z wypowiedzi nawet polityków ukraińskich, widać wyraźnie, że niestety mam podobne obawy jak w przypadku wojny w Iraku przecież, kiedy mówiono tutaj na użytek propagandowy wewnętrzny 20 lat temu, że przecież polskie firmy będą brały udział w odbudowie Iraku, a jak do tej pory to
Marek Belka tam odpowiadał, prawda, za ten proces?
tak, i co więcej, mamy do tej pory nieuregulowane długi, państwo i Irak jest nam winne miliardy dolarów i tych pieniędzy nawet nie jesteśmy w stanie skutecznie ściągnąć. Nie mówię już o braku przychodów z tej współpracy gospodarczej, takiej jak nam mówiono.
To co, panie senatorze, nie... To Niemcy odbudują Ukrainę, Polska zostanie, no nie wiem jakiego słowa użyć, wyrolowana, to będzie za mocne słowo.
Proszę zauważyć, że jeżeli chodzi o relacje ukraińsko-niemieckie, one były bardzo chłodne w pierwszej fazie wojny. W tej chwili natomiast uległy diametralnej zmianie i wypowiedzi polityków rosyjskich są wręcz, powiedziałbym, entuzjastyczne co do perspektyw rozwoju współpracy.
Ukraińskich, bo rosyjskich pan senator powiedział chyba.
Przepraszam, ukraińskich oczywiście są, przepraszam za przejęzyczenie, ale są wręcz no, entuzjastyczne i z tego punktu widzenia Też warto ten proces obserwować i wyciągać wnioski.
Jasne. Ale sumując ten wątek odbudowy Ukrainy, panie senatorze, nie wierzy pan, że Polska będzie w tym procesie jakąś znaczącą bardzo rolę miała do odegrania, że no po prostu polskie firmy zarobią dużo, no bo o to w tym chodzi też przecież. Że będą pieniądze z całego świata, z różnych międzynarodowych instytucji, a no, miałyby je dostać także polskie firmy. Pan senator nie wierzy, że to się uda?
Panie redaktorze, odpowiem panu takim zdaniem. Chciałbym wierzyć.
A mówił to, chciał wierzyć senator niezrzeszony Jan Maria Jackowski. O, panie senatorze, jeszcze jedno pytanie może tylko. Emerytura, bo pan już jest w wieku emerytalnym od paru miesięcy. Czy pan się na emeryturę wybiera? Tak praktycznie też wdroży pan to w życie, ten wiek emerytalny, czy jeszcze jednak kolejna kadencja?
Rozumiem, że pan mnie pyta o zbliżające się wybory parlamentarne.
Tak króciutko.
Tak, mam zamiar w nich uczestniczyć. Będę startował z własnego komitetu, z mojego okręgu wyborczego, gdzie jestem od wielu kadencji senatorem, czyli z północnego Mazowsza, z subregionu ciechanowskiego i mam zamiar ubiegać się o reelekcję. A jaki będzie wynik tych wyborów, no to będziemy wiedzieli po wyborach.
Jasne. Jan Maria Jackowski, senator niezrzeszony, kiedyś senator Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Dobrego dnia życzę panu senatorowi.
Dobrego dnia, pozdrawiam, kłaniam się.
Państwu dziękuję za uwagę. Nisko się kłaniam. Udanego dnia, dobrego weekendu.
Radio Plus. Sedno sprawy.